Witam was, wiwraszmata, w kolejnym odcinku najgorsze kanały YouTube'a. Dzisiaj zjedziemy kanał minecraft kropka p l. Co można już sądzić po samym nazwie. No również żadnej inwencji twórczej, nic nie umiem wymyślić sam. No bo co to za problem dać nazwę jakiejś gry i na końcu P L, nie? W tym przypadku Minecraft. Dobra, wejdźmy na jego kanał. Po wejściu nam się odpala filmik. A dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Kanał z poradnikami do gry Minecraft. No to jest trochę dziwne, szczerze powiem, bo on ma tych poradników yy, dziewięć tylko. No i już nie będzie ich w ogóle robił, jak sam to kiedyś wspominał. No więc nie wiem, po co ten opis w ogóle. Yy, co tam on jeszcze ma? Ma on filmiki, głos ma nawet przyjemny, miło się słucha. Ale już treść nie jest taka fajna. Ostatnio ogłosił konkurs, w którym pod inną nazwą konta yy, dał kod, jakiś, jakiś tam kod, który trzeba mu było wysłać, coś takiego. No i tyle. No i to było chyba do przewidzenia, że te sto pierwszych ludzi, czy tam ile, które zobaczy ten filmik pierwsi, znajdą ten kod i będą spamowali fałszywymi. No ale no trudno, trzeba z tym żyć. Yy, na początku taka muzyczka właśnie leci. Taki jest właśnie wstępik. Yy, I teraz przeglądnijmy sobie kilka z jego filmików. Yy, proszę, tutaj kolejny filmik, w którym on odpowiada na pytania od widzów. I przesłuchajmy sobie ten fragment.
To zacznę wam wysyłać wirusy, bo mnie to zaczyna wkurwiać, szczerze.
Jak widzicie, on grozi swoim widzom. Yy, mówi, że będzie im wysyłał wirusy. Yy, poza tym strasznie bluźni, jak sami usłyszeliście. Yy, po prostu nie radzę go oglądać nic. Anulujcie subskrypcję. Kolejny przykład. On również, on również yy, namawia ludzi do używania nielegalnych cheatów do gry Minecraft. Yy, albo przypadkowo to zrobił, widzicie. Tutaj ma napisane Flying Now Turned On. Nie wiem, co to znaczy, ale wiem, że on używa jakiegoś fly moda czy coś, że to pozwala yy, latać w Minecrafcie. Oczywiście naturalnie tego nie można robić, tak jak jakiś cheat. I to nie wiem, czy on zapomniał wyłączyć nagrywanie czy coś, ale ja go szybko przejrzałem i proszę bardzo, on cheatuje. Te wszystkie budowle robi z cheatami. Tak więc to jest po prostu niewarte waszej uwagi i tyle. No.
Yy, kolejne, na jego kanale ma, yy, mamy tutaj ponad piętnaście tysięcy komentarzy. I połowa z nich to jest reklama swojego konta przez innych userów, a druga połowa to jest proszenie o seeda mapy, czy tam save'a od tego C T S G. Co możemy powiedzieć o jego tle? Kanciasta codzienność, tutaj bardzo ładnie niby. A tak naprawdę to samo co w przypadku J J Jokera. Prosił on ludzi, żeby mu zrobili to. Ale ostatecznie nie wiem, kto mu to zrobił, jakiś tam kolega czy widz, nie wiem. No to znaczy, że on też nic sam nie umie zrobić. Co do jego awatara. No też niezbyt wymyślny. Dał tylko flagę Polski, na górze logo Minecrafta, na dole P L. No ale przynajmniej mi się wydaje, że sam zrobił, nie jak ten yy, yy, Joker, J J Joker, ten cygan. Dobra. Yy, ten cały C T S G jest również yy, założycielem, czy tam współzałożycielem yy, strony Minecraft kropka p l. Wejdziemy na forum. Minecraft. Yy, jak widzicie, też niezbyt wymyślona nazwa. Tak samo jak Minecraft, tylko że zamiast miny jest my, no nie? Dobra, wejdziemy. I teraz yy, zalogujemy się. Wiwraszy. Dobra. I teraz. Zostałeś zbanowany do dwudziestego drugiego maja. Dobra, skontaktuj się z administratorem w celu uzyskania dalszych informacji. I proszę bardzo, powód. Ten, co krytykował Wonzia. To znaczy, że tak jak mówiłem, oni nie umieją przyjąć krytyki. Nawet jeżeli coś poparte bardzo dobrymi faktami. Oznacza to również, że ten cały C T S G i wonziu, jak i pewnie inni niby bożkowie, są właśnie uważani za bożków. Podczas rejestracji tam jest oczywiście regulamin, którego nikt nie czyta i każdy akceptuje, ale tam jest taka ta wzmianka o tym, że jeżeli chcesz się zarejestrować, to musisz w razie czego oddać życie za C T S G lub Wonzia. I tak, wejdźmy sobie na forum, żeby wam pokazać, co tutaj jest. A więc tutaj mamy dział wideoarty, filmiki. Ja tutaj dałem y, temat właśnie z moją serią, najgorsze konta YouTube'a. I oczywiście został on skasowany, ale nie wiem dlaczego, ponieważ jest tutaj napisane wideoarty, filmiki. A to był filmik, nawet dwa. Yy, no i tutaj niby, wiecie, forum, Hyde Park, coś takiego, a jest tutaj pełno spamu, jakieś te same bluźnienie, jakieś erotyka, coś tam, coś tam. Nie radzę wam tutaj wchodzić, jeśli chcecie być jeszcze normalni kiedyś. Yy, tutaj mamy administratorzy.
Dobra, nieważne, nie mogę się zalogować. Ale przysyłają również na konto mailowe masę spamu, więc nie radzę wam się tutaj rejestrować, jakieś te zaproszenia na RedTube, coś tam, coś tam. A potem jak wejdziecie, to wirusy, smród, brud i ubóstwo. Mają jeszcze jakieś własne serwery, Bóg wie co oni tam na nich robią. Jeszcze tutaj wymuszają od ludzi dotacje, żeby im płacili. No i to jest po prostu horror. C T S G, jeśli masz jakąś władzę nad tym forum, to skasuj je i swój kanał przy okazji.